Hej! Dzisiaj przychodzę do Was z nowym filmikiem i nowym wyzwaniem tak naprawdę dla mnie, bo będą to ulubieńcy miesiąca marca. Pokażę Wam, jakich kosmetyków używałam. Nie będzie ich strasznie dużo, bo moje makijaże raczej ograniczają się do pewnego minimum, więc pokażę Wam tylko te produkty, które uważam, że zasługują w tym momencie na Waszą uwagę. Zapraszam do oglądania. Zacznę od kremu, który pielęgnuje moją twarz, jeżeli potrzebuję szybkiego i dokładnego nawilżenia. Jest to krem Garnier Hydra Adapt. Bardzo lekki, matujący, odświeżający krem, taki o bardzo lekkiej formule. Jest to taki sorbet, którego nakładam na twarz zawsze rano przed nałożeniem całego makijażu. On matuje moją cerę i bardzo ją nawilża, także jest to mój ulubieniec pielęgnacyjny do cery, do którego wracam. Jest to moje trzecie albo czwarte nawet już opakowanie, przeznaczone do cery mieszanej i tłustej, czyli idealnie wpasowuje się w tą moją codzienną pielęgnację. Kolejnym ulubieńcem jest taka malutka, niepozorna odżywka firmy Eveline 8w1. Jest to skoncentrowana odżywka, która pomaga za każdym razem odbudować moje paznokcie. Jest to odżywka, którą poleciałabym spokojnie każdej dziewczynie, która ma problemy z paznokciami, z kruchością, łamliwością, rozdwajaniem się paznokci. Idealnie też nadaje się jako baza pod kolorowy lakier. Teraz przejdę do kolejnego kosmetyku związanego z dłońmi. I jest to krem z Isany 5% UREA. Ostatnio widziałyście go zresztą na pewno na Facebooku, bo wstawiałam mały taki haul zakupowy z Rossmanna. I jest to krem z 5% zawartością mocznika. On jest przeznaczony do bardzo suchej skóry. On bardzo dobrze ją nawilża, nie pozostawia żadnego takiego lepiącego się filmu na dłoniach, czego ja bardzo nie lubię. Ja lubię, jak krem nałożę i zaraz zapominam, że go nałożyłam, a on tutaj czuje, że działa. On pomógł mi z moją przesuszoną skórą, z którą ja zawsze mam problem na przełomie właśnie zimy i początku wiosny. Ona wtedy jest bardzo wrażliwa, a krem sprawdził się idealnie i teraz używam go przez cały czas. Teraz przejdę do kosmetyków kolorowych, które były ulubieńcami i najczęściej używanymi produktami w marcu. Zacznę od podkładu Bourjois Healthy Mix.
Myślę, że też nawet widać, że był to ulubieniec <laughs> po tym, jak wygląda. Zacznę może od opakowania. Opakowanie jest bardzo fajne, oni robią świetne opakowania. I jest to podkład rozświetlający, ale nie jest to rozświetlenie, które jest takie strasznie mocne, że po prostu wasza skóra się strasznie świeci. Nie. On ma bardzo takie fajne działanie, bo delikatnie wchłania się w tą skórę i dopasowuje się do kolorytu, więc z nim nie spotkałam się jeszcze, aby stworzył efekt maski. Świetnie działa, jest bardzo nawilżający, nie podkreśla suchych skórek, nie wchodzi jakoś strasznie w załamania skóry, jeżeli mamy jakieś większe zmarszczki, czy to tutaj koło ust, czy w okolicach czoła. Także naprawdę sprawdzał się świetnie. I teraz przejdę do też mojego takiego odkrycia niedawnego. Jest to kamuflaż z Catrice. Widziałyście go już na pewno w niektórych moich filmikach. On bardzo dobrze radzi sobie ze wszystkimi niedoskonałościami i zachwyciło mnie w nim to, że cena jest niewielka, a jakość jest naprawdę rewelacyjna. Poużywam go jeszcze trochę dłużej i zrobię Wam na pewno o nim recenzję, bo jest naprawdę tego wart. Jest w konsystencji bardzo taki kremowy, trochę suchy, także naprawdę pokrywa świetnie niedoskonałości, radzi sobie rewelacyjnie z zaczerwienieniami. Ja stosuję go tylko i wyłącznie punktowo i raczej nie radziłabym nakładać go na większe powierzchnie skóry. Przejdę teraz może do kolejnego ulubieńca, o którym już na pewno czytałyście na blogu, miał swoją recenzję, miał swoje 5 minut. Ja mam odcień 52. Ten odcień jest porównywany do różu z firmy MAC, z tego co pamiętam to chyba Well Dressed i naprawdę sprawdza się świetnie, jego trwałość jest znakomita. Zresztą nie będę się rozgadywać, podlinkuję Wam na dole recenzję na blogu, tam wszystko dokładnie opisałam, także na pewno przeczytacie, ale naprawdę polecam go Wam i będzie na pewno moim ulubieńcem jeszcze przez długi czas. Kolejnym moim ulubieńcem jest cień z Inglota. Jest to takie maleństwo. I ja nim podkreślam brwi. Jest on świetny, bo nie można nim sobie zrobić krzywdy, nie można uzyskać nim efektu jakichś strasznie przerysowanych brwi. On delikatnie wchodzi w te puste przestrzenie między waszymi włoskami i bardzo ładnie podkreśla. On ma taką tonację brązową, wchodzącą w szary odcień i naprawdę pięknie wygląda na brwiach. Daje bardzo naturalny efekt.
Kolejnym oczowym ulubieńcem jest liquid z Inglota. On na zdjęciach wyszedł jakby w takim czarnym odcieniu, ale on jest bardzo ciemnym brązem. Jest to pierwszy eyeliner, który kupiłam z tej firmy, ale na pewno nie ostatni, bo sprawdza się świetnie. Uwielbiam go za tą gąbeczkę, ten aplikator, który ma w sobie, bo nie rozmazuje, ani nie mam żadnych problemów z nakładaniem go. Myślę, że dla osób początkujących będzie naprawdę dobry. Kolejnym też moim ulubieńcem, który niestety już jest na wykończeniu, jest maskara z Maybelline Rocket Volume Express. O niej też pisałam w recenzji na blogu, także tam też możecie znaleźć wszelkie potrzebne informacje. Chciałabym Wam tylko powiedzieć, że na pewno do niej wrócę, bo sprawdza się świetnie. Moje rzęsy są bardzo dobrze rozdzielone i ma bardzo ładny odcień, także naprawdę jestem zadowolona. I już ostatnim moim ulubieńcem to będzie moja pomadka z Maybelline. W takim pięknym, różowo-koralowym odcieniu. I jest to kolor 130 Pink Possibilities. Ja też tą pomadkę miałam już z tego co pamiętam, to chyba w pierwszym filmie, który kręciłam. I pomadka jest bardzo fajna, bardzo dobrze się ją aplikuje. Ma takie nawilżające wykończenie na ustach. Także naprawdę świetnie się jej używa przez cały dzień. Można sobie ją poprawiać bez patrzenia w lusterko. Chyba już wszystko, co chciałam Wam powiedzieć w tym miesiącu. Proszę Was bardzo o wyrozumiałość i nie obrażajcie się za to, jak ten filmik wygląda, bo naprawdę mam tremę, mimo że już nagrałam dla Was kilka filmów makijażowych, ale jest to zupełnie coś nowego dla mnie. Także mam nadzieję, że jeszcze troszeczkę przymrużycie oko i powiecie, dobra, było ok, następnym razem będzie lepiej. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to dajcie kciuka. Będzie to dla mnie naprawdę ważne. Będę wiedziała, czy chcecie, aby kolejne filmiki były nagrywane z ulubieńcami. I jeszcze raz Was przepraszam za to, jak ten filmik wyglądał. Jestem spięta, wiem o tym, dokładnie o tym wiem, czuję po tym, jak mówiłam do Was. Ale mam nadzieję, że mi jakoś wybaczycie i że kolejnym razem po prostu będzie lepiej. To zapraszam Was na bloga do czytania recenzji tych produktów, o których mówiłam. Recenzje na pewno będą się pojawiać systematycznie. W każdym tygodniu znajdziecie recenzję jakiegoś produktu. Także zapraszam Was do śledzenia mnie i pod spodem wszystkie produkty będą podlinkowane. Do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się, pa! Na dzień do twarzy. Moja córa, Boże, jeszcze raz.
No mów.
Moja córa.
Twoja córa.
<laughs>